Chodź, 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 Feral. Dobra, zobaczymy, czy on rzeczywiście tak się mocno du- fajnie, fajnie dueluje i mocno. Dobra, zniknął. Zobaczymy. Zaczyna bez... Odpalam się. Damage, die by the sword. Ciśniemy go damage'em, ciśniemy go damage'em. Blade Storm, szybki Blade Storm. I execute wygraliśmy. Demolock P V P. Yo kokos, Demolock. Dobra, zobaczymy z Demolockiem, jak to mi wyjdzie. Nie mogę trinketować. Ciekawe, coś musiałem spalić przez przypadek. Nie mogłem strinketować. Dobra, dostał w kasta i teraz na kaście muszę go mocno zjechać, bo inaczej on mnie zabije i ja o tym wiem. O, i to się zaczęło to. Założę sobie absorba i ten absorb jest mocno przesadzony. Najgorsze to jest to, że nie mogę nic teraz zrobić. Nie wiem, dlaczego nie mogłem strinketować. Musiałem miskliknąć, słuchajcie. Musiałem miskliknąć i to był problem mój. I tutaj się pojawił mój problem. Ale jeszcze gram. Jeszcze gram. Najgorsze jest to, że nie mogłem pierwszego stuna. Jestem w stanie go zabić. Jestem w stanie go zabić. I... Execute jeden. Execute drugi jest! Udało się. Chodzi. A, jest Monk, tak? I to jest ten Monk, który chciał się ze mną duelować. Ja mam już wszystko. Tak, mam już wszystko. Możemy spróbować się duelnąć, jak najbardziej. Zacznijmy. I nie mogę znowu... Coś jest nie tak z moim trinketem, ponieważ nie mogę go palić. Fist of Fury. Fear. Nice! A, i to już yy, yy, bardzo źle, bardzo źle jest, ponieważ nie mam renda. I tu pojawia się pierwszy problem z braku renda. Jak najbardziej nie mogę z tego wyjść. Muszę wyjść dopiero z stuna. Sapa nie mogę użyć, bo może mi później przez przypadek sapnąć. Różnie może zagrać. No, czeka, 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 aż ja użyję, widać, tego Berserker Rage'a, ale ja go nie używam. Ja próbuję wymusić jakąkolwiek presję na Rogalu. Użył Evasion. Ja muszę go sfirować, bo strinketował to Evasion. I patrzcie, sam Blitz, sam Blitz co ze mną robi. To jest nieporozumienie. Rogal właśnie jest nieporozumieniem, bo on nie zabija. Zabija jego Bleed. Ale to oczywiście na pewno zostanie znerfione, ponieważ jego bleed jest przesadzony. Jego bleed po prostu jest przesadzony.
Zabił mnie Bleed. Zobaczymy. Duelowałem się z Demonokiem, duelowałem się z... Z Afi jeszcze się nie duelowałem. Ehm, zobaczymy teraz Afiloka. Afilok kontra Warrior. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy to w ogóle zda egzamin? Zarzucił już pełny absorb, ale ja ten absorb mu zbijam. Jak widać i to bez największego problemu. Bez najmniejszego problemu jestem w stanie absorb zbić. Przydałby mi się teraz tylko, przydałby mi się, słuchajcie. I tak jak mówiłem, no niestety Warrior ma za duży damage. Dobra, gramy. Oszukać go? Nie, nie będę go oszukiwał. Nie będę noobem. Zostaw kasta i zaczynamy, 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 zaczynamy. To jest Fire Mage, także jest jeszcze lepiej, jak chciałem. Disorient. Będzie poly i trinket. Instant. Yeah! Execute. Dobra. Y I lecimy z tym tematem. Zobaczymy, jak mi pójdzie teraz z szamanem. Ale jaja! Bardzo krótki cooldown jest tego. Bardzo krótki. Nie zwróciłem uwagi. Myślałem, że, jest, że będzie to dłuższy cooldown. Oh my god, ale ja go zorałem. Boże, bez szans. Dobra, lecimy. Disoriented. Nie trinketuję go. Podejrzewam, że dobrze zrobiłem teraz. Że go nie trinketnąłem. Die by the sword. I to powinienem trinketnąć. Blade Storm. Nie sięgnąłem. Kurwa, dobra, mam go. Ale jaja. Patrzcie, on żyje. Nie żyje. Mam go.